Serwus muzykanci w sto dwudziestym poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem. Jest to już czwarty tydzień roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Dzień już jest o ponad czterdzieści minut dłuższy od najkrótszego. Pomimo tego, że tam jeszcze księżyc świeci, jest już jasno. Tydzień temu było ciemno, jak tu biegłem o tej samej godzinie. Zaczynaj za każdym razem od nowa, jeżeli odpuścisz. Postanowienia noworoczne zazwyczaj trwają do dziewiątego stycznia. Mam nadzieję, że nie jesteś spośród tych osób. Także zaczynaj za każdym razem. W każdy poniedziałek, jeżeli odpuścisz, nie zaplanowałeś sobie pierwszej próby, albo zaplanowałeś i nie odbyło się, planuj kolejną. Wraz z poniedziałkowym rozruchem z Belfrem Gofrem planuj kolejną próbę z akordeonem. Za każdym razem jak rezygnujesz, ponawiaj, ponawiaj, ponawiaj. No chyba że masz akordeon kiepski, to nie masz przyjemności z grania. Albo uczysz się sam dalej na własną rękę. Utrwalasz złe nawyki, nie, nie wiesz co ćwiczyć, w kółko to samo i te same błędy popełniasz i ci to nie sprawia przyjemności. Nie robisz krok dalej, to wtedy pomyśl, jak temu zaradzić. Także to tyle, moi drodzy. Startuj za każdym razem, z każdym poniedziałkiem, gdy odpuścisz, startuj na nowo. Startuj, planuj, aż złapiesz bakcyla i ci się uda. Jeżeli nie wiesz, jak zacząć, akademia muzykanta kropka p l łamane na A O P, czyli akordeon od podstaw. Zaopatrz się w kurs od podstaw i zaczynaj przygodę z akordeonem. Tam krok po kroku cię lekcje poprowadzą od nieumienia do umienia. Wszystkiego dobrego na ten czwarty poniedziałkowy rozruch z Belfrem Gofrem i biegniemy trochę z Belfrem Gofrem jeszcze. Przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz.